Dzień dobry, Szanowni Państwo. W rozmowach o polityce dzisiaj gość wyjątkowy, jak zawsze, sekretarz stanu w Ministerstwie Infrastruktury, pan Maciej Lasek, pełnomocnik rządu do spraw Centralnego Portu Komunikacyjnego. Dzień dobry, Maćku.
Dzień dobry, cześć.
Cześć. To takie pierwsze pytanie. Kto z PiSu jest najbardziej odpowiedzialny za pisowską aferę dotyczącą sprzedaży działki pod budowę CPK?
Ja bym się nie odważył powiedzieć, kto najbardziej, bo wielu, wielu osób jest w to zaangażowanych z PiSu. To jest afera PiSu, przede wszystkim nie afera CPK. CPK jest tutaj poszkodowanym w tej aferze, ale z mojego punktu widzenia minister Horała, który pełnił nadzór nad tą spółką, no nie dopełnił tego nadzoru. Jeżeli on mówi po wielu, wielu miesiącach od tej sprzedaży działki, że on nie wiedział, że on teraz się dowiedział, to jest to kompromitujące dla nadzoru, który rzekomo prowadził nad tą sztandarową inwestycją PiSu, jak oni mówili. A w rzeczywistości, no co się okazało, że zamiast ją realizować, to robili wałki na działkach.
To tak sobie opowiedzmy od początku całą historię. Kto zdecydował o sprzedaży działki? Czy pan minister Horała zareagował, czy nie? I co się teraz z tą działką wydarzy?
No i właśnie to jest ciekawe, bo już w 2023 roku i to, o ile dobrze pamiętam, w marcu, spółka CPK informowała Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, czyli KOWR, o tym, że ta działka jest spółce potrzebna z uwagi na to, że tam będą prowadzone inwestycje. KOWR wiedział o tym, jednak po wielokrotnych wystąpieniach spółki CPK i po informacji, że tamtędy będzie przechodziła linia kolei dużych prędkości, wydanej decyzji środowiskowej w 2023 roku, mimo wszystko kontynuował sprzedaż działki, zasłaniając się, jak się później okazało, nieistniejącymi roszczeniami wobec tej działki. Co ciekawsze, ta działka miała jeszcze jedną wadę prawną, był tam ciek wodny, który trzeba było ustalić, co to jest za ciek wodny i nagle w cudowny sposób ten ciek wodny zniknął, tak żeby można było szybko umożliwić sprzedaż tej działki. Tak jak powiedziałem, spółka reagowała, poinformowała również ministra Horałę, że ta działka może przepaść, może zostać sprzedana. Wydarzyło się to takie ostatnie pismo, dość, jakbym powiedział, rozpaczliwe pismo poprzedniego prezesa spółki CPK do ministra Horały, 24 listopad 2023 roku. I 1 grudnia działka została sprzedana. Odpowiedź ministra Horały, że on by chciał tą działkę do spółki CPK, 8 grudnia, czyli 8 dni po sprzedaży. Przez Wiele dni, tutaj 6 dni plus 8 dni, prawda, od sprzedaży, nic się nie działo. Czy minister Horała wiedział o tym, że ta działka jest sprzedana? Nie można tego wykluczyć. Czy nie wiedział? No to w tym momencie w zasadzie pilnował łąki, ale nawet tą działkę mu ukradli.
Czyli mamy koniec kadencji PiS-u, właściwie ostatnie tygodnie, kiedy pełnią swoją władzę, plus rząd tymczasowy, kilkutygodniowy, natychmiastowa sprzedaż działki, zniknięcie cieku wodnego, decyzje i żadna albo opóźniona reakcja ministra Horały.
Co ciekawsze, przez długi czas nie można było się dowiedzieć, jaki jest status tej działki, bo no cóż, wpis w Księdze Wieczystej zawsze jest z dużym opóźnieniem. Odpowiedzi z KOWR-u, który został, te pismo do KOWR-u oczywiście natychmiast poszło, tego 8 grudnia, odpowiedzi bardzo długo nie uzyskaliśmy. Formalna odpowiedź przyszła do spółki dopiero 4 albo 5 kwietnia 2024 roku, czyli prawie po 4 miesiącach. Niecały miesiąc wcześniej ujawniono nowego właściciela w Księdze Wieczystej. I od tego momentu spółka rozpoczęła działania już pod naszym nadzorem w celu odzyskania tej działki, w celu wskazania już nowym władzom KOWR-u, że ta działka została sprzedana z wadą prawną, że to nie powinno do tego dojść. Ja nie będę opowiadał o kuchni, ale finalnie udało nam się dojść do porozumienia. KOWR wystąpił do właściciela o odkupienie tej działki po cenie zakupu. Początkowo nie było woli ze strony właściciela, ale w momencie, kiedy sprawa stała się głośna, no wszystkie strony zaangażowane w tą sprzedaż, czyli z jednej strony Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa, jak z drugiej strony właściciel, ten nabywca tej działki, podjęli wspólną decyzję, że ta działka powinna wrócić do KOWR-u, a finalnie zostać przekazana do Centralnego Portu Komunikacyjnego. Czy to jest koniec afery? Absolutnie nie, bo
Czy będą właśnie jakieś wnioski do prokuratury, jakieś konsekwencje karne w tym wypadku?
wnioski do prokuratury już zostały złożone, prokuratura prowadzi śledztwo w tej sprawie. W lipcu tego roku zostało złożone kilka zawiadomień o możliwości popełnienia przestępstwa w różnych sprawach wynikających z działań Biura Audytu Wewnętrznego spółce CPK, a potem te działania Biura Audytu były potwierdzane jeszcze przez zewnętrzną kancelarię specjalizującą się w sprawach karnych, bo to są poważne zarzuty, w związku z tym trzeba się do tego bardzo dobrze przygotować. Można złożyć zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, ale nie mieć do tego wystarczających dowodów na tyle, żeby prokuratura chciała podjąć takie działanie. My działamy profesjonalnie, składamy zawiadomienia dobrze udokumentowane i To się sprawdza. Prokuratura podjęła, praktycznie to była pierwsza sprawa, którą prokuratura podjęła. Liczę na to, że to wszystko wyjaśni, którzy politycy PiS-u, bo tutaj jest całkowita pewność, że to się nie wydarzyło przypadkiem, to się nie wydarzyło z niewiedzy. To było zaplanowane działanie, żeby tą działkę, pomimo że powinna trafić do zasobu CPK, sprzedać prywatnej osobie.
Jest jakaś taka hipokryzja, że taki sztandarowy dla PiS-u projekt, nie dość, że sama procedura tworzenia CPK, no, rozumiem, pozostawia wiele do życzenia, ale sprzedaż działki w tak sytuacji na koniec rządów, no to naprawdę jest chyba czysta hipokryzja.
Tam wiele rzeczy było takich, bo przecież to, czym PiS się chwalił, tak, zapewniliśmy finansowanie, krzyczeli. Podpisali swój program wieloletni, który rzekomo miał finansować dalszy rozwój programu CPK, dzień po przegranych wyborach, czyli 16 października 2023 roku. Wtedy, kiedy wiedzieli, że już nie będą odpowiedzialni za finanse publiczne, wtedy wszystko mogli podpisać. A wcześniej nie dokapitalizowali odpowiednio tej spółki, że mogła realizować swoje zadania. W związku z czym tu ta hipokryzja jest w zasadzie na każdym kroku. Nie dość, że w sytuacji, kiedy mieli pełną odpowiedzialność za ten projekt, raczej go nie przyspieszali. Natomiast w sytuacji, kiedy już wiedzieli, że ta władza im się kończy, doprowadzili do takich sytuacji, jak choćby z tą działką Zabłotni.
To co dzieje się teraz, jeśli chodzi o sam port komunikacyjny, lotnisko, ale też także ten element kolejowy? Czyli mówiąc wprost, na jakim jesteśmy teraz etapie i jaki jest dalszy plan działania?
Przechodzimy z fazy projektowania do fazy realizacji. To jest niezmiernie istotne, bo wreszcie można powiedzieć, że za chwileczkę będziemy lali beton na terenie lotniska lub prowadzili pracę na terenie kolei dużych prędkości. Ten projekt, wbrew temu, co mówią nasi oponenci polityczni, nie został absolutnie w jakikolwiek sposób okrojony. On będzie większym projektem, on będzie bardziej efektywnym, ale przede wszystkim dzisiaj opiera się na realnych terminach. Na takich terminach, które nawet banki, które chcą to finansować, mówią: OK, dzisiaj przyjdziemy do Was, przychodzimy do Was z pieniędzmi, tak żebyście mogli skorzystać z naszych zasobów, bo wierzymy, że Wy ten projekt zrobicie. Wcześniej nie było chęci do tego, żeby ten projekt banki współfinansowały.
I jaki to jest koszt?
O, cały projekt kolejnego etapu, bo ja nie mówię, że to jest finalny etap, czyli budowa lotniska oraz pierwszego elementu linii kolei dużych prędkości, czyli Y, kolej dużych prędkości z Warszawy przez CPK do Łodzi, potem Wrocław, Poznań, to według projektu Wydatków, które będziemy tutaj ponosili, to jest 132 miliardy złotych z różnych źródeł. To są obligacje Skarbu Państwa, to jest kapitał dłużny pozyskany na zasadach komercyjnych, choćby pod budowę lotniska. To są również pieniądze pozyskane z Unii Europejskiej.
Zatem niedługo lejemy beton.
W przyszłym roku zaczynamy od wbijania pali, czyli przygotowania fundamentów pod budowę terminala lotniska. To jest 15 tysięcy pali betonowych, które mają stanowić podstawę budowy tego nowoczesnego terminala na 34 w pierwszej kolejności miliony pasażerów rocznie, ale już gotowego do tego, żeby przyjąć 36-38 milionów pasażerów zaraz na samym początku. Oraz rozpoczynamy pracę również już wykonawcze, jeżeli chodzi o kolej dużych prędkości. Takie inwestycje oczywiście zawsze trwają. Takie inwestycje związane są też z wieloma ryzykami. Ja tutaj nie będę czarował, że tak jak nasi poprzednicy, którzy mówili tak, na pewno 27, 28 rok, my jesteśmy przekonani, że będzie 32, ale realnie podchodzimy do tego projektu. Wiele rzeczy się zawsze może zdarzyć, które trzeba będzie pokonać po drodze, żeby ten projekt zrealizować tak, jak chcemy. W 32 roku, żeby na koniec 32 roku można było przenieść cały ruch lotniczy z lotniska Chopina na nowe lotnisko w Baranowie. Jak ono się będzie nazywało? Myślę, że tak naprawdę Polacy się powinni na ten temat wypowiedzieć, bo to jest największa inwestycja infrastrukturalna i pierwsze takie lotnisko zbudowane w szczerym polu, od zera, duże lotnisko przesiadkowe dla polskich linii lotniczych LOT przede wszystkim, więc być może tutaj kiedyś jakiś konkurs na nazwę dla tego lotniska. Natomiast musimy przenieść ten ruch lotniczy z lotniska na Chopinie, ponieważ infrastruktura, z której dzisiaj korzystamy, ona została stworzona na 16 milionów pasażerów.
No jest niewystarczająca już teraz.
No, w zeszłym roku 21 odprawiliśmy milionów pasażerów, w tym roku pewnie będzie powyżej 23. To jest efekt ciężkiej pracy całej załogi, która na tym lotnisku pracuje, ale te granice są i żebyśmy się mogli rozwijać, żeby polskie linie lotnicze LOT mogły się rozwijać, żebyśmy byli takim oknem na świat dla Europy Centralnej, to lotnisko jest niezbędne.
Zatem rok 32, taki bezpieczny termin oddania portu komunikacyjnego, też tego elementu kolejowego, ale wiele z tych aspektów kolejowych już się dzieje teraz.
Ale to jest właśnie to, co nas odróżnia od poprzedników. Oni planowali niektóre inwestycje znacznie później, ale zakładali, że będzie je realizował Centralny Port Komunikacyjny. My dzisiaj bardzo dobrze współpracujemy z polskimi liniami kolejowymi, z ministrem Malepszakiem i dzielimy się tymi inwestycjami. I takim przykładem, choćby sztandarowym, jest przyłączenie Łomży do kolejowej Polski
Łomża długo czekała.
chyba 30 lat czekała na to i nagle się okazuje, że coś, co miało być znacznie później, może być już zrealizowane w przyszłym roku. Ja podjąłem decyzję o wyborze wariantu inwestorskiego, bo Łomża leżała na trasie jednej z linii projektowanych do Giżycka, tak żeby można było rozpocząć dalsze działania, ale już realizatorem prac na tym nie jest spółka CPK, tylko dogadaliśmy się z PLK-ą, że oni akurat mają tutaj wolne moce i środki i oni tutaj znacznie wcześniej wejdą w tym. I w przyszłym roku pierwsze pociągi powinny dojechać do Łomży. I takich odcinków, które miały być zrobione później, a są zrobione wcześniej, zrobiliśmy znacznie więcej. No, choćby to, że już dzisiaj z Poznania do Warszawy po istniejącej linii jedzie się chyba 2 godziny 17, 2 godziny 20 minut. To też jest czas, który miał być osiągnięty, czas przyjazdu znacznie później, ale nie tylko nowa infrastruktura, ale podejście do tego, że skorzystajmy z tej, która jest, tylko ją zoptymalizujmy, poprawmy, dajmy więcej pociągów, lepsze pociągi, żebyśmy zachęcili ludzi do tego, żeby jeździli. Nie czekajmy na to, że wszyscy się rzucą do kolei dużych prędkości za ileś lat, nagle porzucą swoje samochody. Nie, nauczmy ich kochać pociągi, nauczmy ich kochać transport kolejowy, przesiąść się z samochodów na kolej już dzisiaj.
Ja uwielbiam pociągi <laughs> ze Śląska, mamy dość dobrą komunikację właśnie szynową, więc też czekamy na dalsze połączenia.
I to się dzieje. Myślę, że z południa centralna magistrala kolejowa, przejście na 250 km na godzinę, czyli już na tą naprawdę dobrą prędkość na tym odcinku, chyba 2027 rok. To jest też dobra, dobra informacja. Planujemy linię kolejową z Katowic w kierunku Ostrawy, ale włączającą choćby Jastrzębie-Zdrój, który dzisiaj jest jednym z największych miast w Polsce pozbawionych kolei.
Pozbawione.
Te prace też już mają realny czas rozpoczęcia, zarówno od strony CPK, jak i od strony polskich linii kolejowych. W związku z tym dzisiaj żyjemy w czasach rewolucji kolejowej w Polsce.
I ogromnych inwestycji, bo to są ogromne pieniądze.
To są olbrzymie pieniądze. To Donald Tusk powiedział 150 miliardów na kolej, ale myślę, że to jest dopiero pierwsze słowo, które zostało powiedziane. My musimy nadrobić zaległości naprawdę wielu, wielu lat. Często są to zaległości jeszcze pozaborowe, bo połączenie z Dolnego Śląska z centralną Polską dzisiaj jest zupełnie, czas przyjazdu pociągu jest nieakceptowalny, a my już nad tym pracujemy, żeby już teraz poprawić. A jak uruchomimy Y do Wrocławia, 100 minut z Wrocławia do Warszawy najszybszym pociągiem, to jest naprawdę czas taki, że Myślę, że każdy, kto będzie chciał, wybierał między samochodem a pociągiem, wybierze pociąg.
To jest prawdziwa rewolucja. Szanowni Państwo, my pasażerowie przesiadamy się zatem do pociągu, czekamy na dalsze inwestycje, nowe połączenia i to, żeby miasta, które są wykluczone, mogły do tej rewolucji szynowej się przyłączyć. Bardzo dziękuję Ci, Panie Ministrze.
Bardzo dziękuję i zapraszam wszystkich zarówno do pociągów, ale również na pokłady naszych samolotów.